W Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie już po raz piąty zorganizowano festiwal kulinarny. Święto gotowania połączone było z uroczystością otwarcia rozbudowanego internatu.
Dla szkoły, której uczniowie pochodzą często z odległych miejsc regionu, zwiększenie ilości miejsc noclegowych ma bardzo duże znaczenie. Wydatną pomoc w oddaniu do użytku nowego obiektu odegrało Starostwo Powiatowe w Kościanie.
Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy i dumny, że mimo wielkich trudności finansowych, z jakimi powiat się cały czas boryka, bo musimy pamiętać, że odziedziczyliśmy z lat poprzednich olbrzymie zadłużenie sięgające 25 milionów złotych, to jednak udało nam się tę inwestycję zrealizować i mam nadzieję, że ona będzie takim nowym tchnieniem, nowym płucem dla szkoły, dla jej dalszego rozwoju.
Wizytówką Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie są klasy mundurowe, wojskowa, strażacka i policyjna. To nie jedyna oferta dla uczniów.
Technika architektury krajobrazu, informatyczne, rolnicze, hotelarstwa z concierge i szkoła zawodowa. Także myślimy, że mimo niżu demograficznego zdobędziemy osoby, zaufanie osób, które przekażą nam swoje pociechy, bo wiadomo, przede wszystkim w szkole ceni się również, oprócz tego, że możemy nauczyć i przekazać wiedzę, bezpieczeństwo, które w tym czasie jest bardzo, bardzo ważne.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Poprzedni budynek również będzie funkcjonował.
Było to rozszerzenie internatu, a nie budowa zupełnie nowego. My mamy w tym momencie w starym internacie miejsc 80. Tu będzie jeszcze 46. Mamy nadzieję, że zapełnimy wszystkie te 126 miejsc.
W czasie, gdy odbywały się uroczystości inaugurujące działalność internatu, na scenie trwały zmagania kulinarne. Wszystko to za sprawą piątego festiwalu kulinarnego, który ma na celu popularyzację regionalnych potraw wielkopolskich. Pomysł tego konkursu wpisuje się w ideę tworzenia sieci dziedzictwa kulinarnego wdrażanego przez Departament Rolnictwa i Rozwoju Wsi Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu.
My jako samorząd województwa wielkopolskiego wspieramy takie projekty, gdzie uczniowie uczą się gotować przede wszystkim właśnie z produktów regionalnych, tradycyjnych i lokalnych. Budujemy jakby taką świadomość od młodzieńczych lat, żeby używać naszych produktów pochodzących z Wielkopolski, wykonywanych tradycyjną metodą, tak jak sieć dziedzictwa kulinarnego to wspieramy.
Podczas festiwalu zorganizowano dwa konkursy. W pierwszym uczestniczyli uczniowie szkoły i koła gospodyń wiejskich powiatu kościańskiego. Regionalnych dań można było spróbować, poznać przepisy i zagłosować na najsmaczniejsze potrawy. W kategorii potraw przygotowanych przez koła gospodyń zwyciężyła Arleta Majer za pastę rybną. Drugie miejsce miała Anna Gbiorczyk za kartacze, trzecie Sabina Rybakowska za sałatkę z groszkiem. Wśród uczniów triumfowali Anna Urbańska za danie leśne runo, Aleksandra Wojciechowska za Chatkę Baby Jagi i Weronika Zygmanowska za Raffaello. Podczas piątego festiwalu rozegrano także konkurs zespołowy. Drużyny składały się z czterech osób: WIPA, przedstawicielki kół gospodyń wiejskich, szkoły w Nietążkowie oraz szkoły powiatu kościańskiego. W konkursie wystartowały trzy zespoły: Piotra Janusa, policjanta i nauczyciela szkoły w Nietążkowie, Wioletty Gładysiak, prezes Zakładu Wodociągowo-Kanalizacyjnego w Śmiglu oraz naszej redakcyjnej koleżanki Hanki Włodarczak. O składzie zespołów decydowało losowanie. Uczestnicy konkursu nigdy ze sobą wcześniej nie gotowali. Zespoły losowały także koszyki z produktami, z których przygotowano dania. Na ugotowanie potraw z ryby, kurczaka lub polędwicy wieprzowej było bardzo mało czasu, tylko godzina. Zawodnicy musieli wykazać się nie tylko umiejętnością gotowania, ale także organizacją pracy. Nie bez znaczenia była współpraca i podział ról dla wszystkich. Było to szczególnie trudne, bo przypomnijmy, zespoły nie znały się wcześniej. Jury pod przewodnictwem księdza dziekana Krzysztofa Mizerskiego ze Śmigla oceniało pomysł, smak, sposób podania. W rywalizacji o pierwsze miejsce zwyciężył zespół numer 3, w skład którego weszli Hanka Włodarczak z Telewizji Leszno, Arleta Majer z Koła Gospodyń Wiejskich z Poladowa, Daniel Strugarek z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie oraz Maksymilian Grzesiak z Gimnazjum nr 3 w Kościanie. Zdobywcy pierwszej nagrody przygotowali dania z polędwicy, przystawkę, dwa rodzaje roladek nadziewane suszonymi pomidorami oraz boczkiem z cebulką, danie główne, strogonow oraz sałatka grecka, a na deser pieczone jabłka. Drugie miejsce zajął zespół Piotra Janusa, Zadania z ryb, a na trzecim miejscu zespół numer 2 Wioletty Gładysiak, Zadania z drobiu. Uczniowie zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Nietążkowie pokazali swoje umiejętności obsługi gości, zaprezentowali też program artystyczny.
Hej, Panie Boże, coś wielki, gazdą nad gazdami. Po coś mi dał taką skrzynkę, co jeno tumani mami.